Oto liczby Roberta Lewandowskiego w reprezentacji. Nie do wiary. Lewandowski pobił kolejny rekord. Niezwykłe liczby kapitana Polski, piłka nożna ogień. Żywa legenda w liczbach. 161 meczów. 87 goli. Absolutny, niekwestionowany i historyczny lider pod każdym względem. W niedzielny wieczór, zdobywając kolejną, niezwykle ważną bramkę w meczu z Litwą, Robert Lewandowski po raz kolejny przypomniał nam wszystkim, że jesteśmy świadkami historii, świadkami żywej legendy. Ale za tymi suchymi, choć imponującymi liczbami, kryje się ponad 17 lat historii. Historii pełnej wzlotów, upadków, wielkich turniejów i rekordów, które wydają się być absolutnie niemożliwe do pobicia przez następne pokolenia. Przyjrzyjmy się z bliska liczbom, które definiują karierę i wielkość najlepszego piłkarza w historii reprezentacji Polski. Podróż przez historię, kamienie milowe. Wszystko zaczęło się 10 września 2008 roku. Wtedy to, w meczu eliminacji do Mistrzostw Świata z San Marino, młody, 20-letni napastnik Lecha Poznań otrzymał szansę od ówczesnego selekcjonera, Leo Beenhakkera. Wszedł na boisko w 59 minucie, a zaledwie 8 minut później cieszył się ze swojego pierwszego, debiutanckiego trafienia w narodowych barwach, ustalając wynik na 2-0. To był zaledwie przedsmak tego, co miało nadejść. Jego droga przez kolejne, jubileuszowe występy to historia budowania statusu legendy. Mecz numer 50, listopad 2012 rok, towarzyski mecz z Urugwajem. Mecz numer 75, marzec 2016 rok, towarzyski pojedynek z Finlandią. Mecz numer 100, październik 2018 rok, prestiżowy mecz Ligi Narodów z Portugalią w Chorzowie. Mecz numer 150, czerwiec 2024 rok, towarzyska konfrontacja z Turcją w Warszawie, zakończona niestety kontuzją. W niedzielę, przeciwko Litwie, zagrał w drużynie narodowej po raz 161, ślubując absolutny, krajowy rekord, który prawdopodobnie nie zostanie pobity przez dziesięciolecia. W całej historii światowego futbolu tylko 30 piłkarzy przekroczyło barierę 160 występów w reprezentacji. Rekordy, które wstrząsnęły Polską i Europą. Ale Robert Lewandowski to nie tylko występy. To przede wszystkim bramki. Historyczny moment, 5 października roku 2017 roku, w wyjazdowym meczu z Armenią, dzięki trzem zdobytym golem, Robert Lewandowski, z dorobkiem 50 bramek, wyprzedził legendarnego Włodzimierza Lubańskiego, 48 goli, i został najlepszym strzelcem w całej historii reprezentacji Polski. Elita europejska, do dziś, bramek tych uzbierał już 87. Ta ostatnia, zdobyta właśnie w Kownie. Ta liczba umieszcza go w absolutnie elitarnym, historycznym gronie. W Europie lepszym osiągnięciem strzeleckim może się pochwalić jedynie dwóch wciąż aktywnych zawodników, portugalski fenomen CristianoRonaldo, 141 trafień oraz belgijski czołg RomeluLukaku, 89 bramek.
Inne rekordy. Jest także absolutnym rekordzistą pod względem występów z opaską kapitana, wyprowadzał kolegów na boisko aż 96-krotnie. Pomnik trwalszy niż ze spiżu. Liczby nie kłamią. Robert Lewandowski to nie jest już tylko piłkarz. To jest pomnik. To jest żywa historia polskiego futbolu, pisana na naszych oczach przez ponad 17 lat pod okiem aż 11 selekcjonerów. Od nieśmiałego debiutanta u Leo Beenhakkera po jednego z trzech najskuteczniejszych strzelców w historii Europy. Jego podróż to inspiracja, a jego rekordy cel dla przyszłych pokoleń. I choć ma już 37 lat, ta historia wciąż się nie skończyła. Kolejne gole, kolejne rekordy i, miejmy nadzieję, kolejne wielkie turnieje wciąż przed nim. 161 meczów, 87 goli. Lewandowski wciąż przesuwa granice polskiego futbolu. Który jego rekord uważasz za najbardziej imponujący? Niesamowity wyczyn Lewandowskiego. Jest trzeci w historii europejskiej piłki. Lewandowski trzeci w historii Europy. Niesamowity rekord piłka nożna ogień. Podium wszechczasów. Jest trzeci w historii europejskiej piłki. Gol strzelony w niedzielnym meczu z Litwą był dla Roberta Lewandowskiego nie tylko 87 bramką w narodowych barwach. To było kolejne, historyczne pchnięcie, które umieściło go na absolutnym podium strzelców wszechczasów w Europie. Wyprzedzają go już tylko dwie żywe legendy futbolu, CristianoRonaldo i RomeluLukaku. Jak blisko jest do drugiego miejsca? Jak Polak wypada na tle największych legend z całego świata? I kto z aktywnych piłkarzy może mu zagrozić? Oto liczby, które budzą podziw, szacunek, uświadamiają nam, że jesteśmy świadkami historii. Gol numer 87. W 64. minucie niedzielnego meczu w Kownie Robert Lewandowski ustalił wynik spotkania na 2-0 precyzyjnym strzałem głową po dośrodkowaniu Sebastiana Szymańskiego. Był to jego 87. gol w 161. meczu w reprezentacji Polski. Kolejny dzień w biurze dla kapitana. Ale ten z pozoru zwykły gol ma niezwykłe, historyczne znaczenie. Europejski Panteon, pogoń za Lukaku. Ten właśnie dorobek strzelecki plasuje Roberta Lewandowskiego na trzecim miejscu w klasyfikacji wszechczasów europejskich strzelców w meczach reprezentacyjnych. To jest absolutny szczyt, historyczny panteon. Spójrzmy na to podium. CristianoRonaldo, Portugalia, 141 goli. Król jest jeden i na ten moment wydaje się nieosiągalny. RomeluLukaku, Belgia, 89 goli. To jest właśnie następny, realny cel dla Polaka. Robert Lewandowski, Polska, 87 goli. Jak widać, strata do belgijskiego napastnika jest minimalna. Dzielą ich zaledwie dwa gole.
Oznacza to, że Robert Lewandowski ma gigantyczną szansę, by już wkrótce stać się drugim najlepszym strzelcem w historii Europy. Jak słusznie zauważa autor, możemy sobie tylko życzyć, by dokonał tego już przy okazji listopadowych meczów z Holandią i Maltą. Scena światowa, elitarne grono. A jak wygląda sytuacja, gdy pod uwagę weźmiemy piłkarzy z całego świata? Tutaj również Robert Lewandowski znajduje się w absolutnie elitarnym, historycznym gronie. Obecnie, z 87 bramkami, plasuje się na szóstym miejscu na świecie. Wyprzedzają go tylko CristianoRonaldo, 141. Ali Daei z Iranu, 110. Leo Messi z Argentyny, 114. Mokhtar Dahari z Malezji, 89 i RomeluLukaku z Belgii, 89. Legenda pisze historię na naszych oczach. Robert Lewandowski z każdym kolejnym golem nie tylko śrubuje polskie rekordy. On wspina się na sam szczyt panteonu europejskich i światowych legend. Pościg za RomeluLukaku i walka o zostanie numerem 2 w Europie rozpocznie się już w listopadzie. A kto może mu zagrozić w przyszłości? Wydaje się, że najprędzej HarryKane. Anglik do tej pory strzelił 74 gole, ale dystans wciąż jest spory. Jesteśmy świadkami pisania historii na żywo. A ta historia, miejmy nadzieję, jeszcze długo się nie skończy. Lewandowski 87 goli w reprezentacji. Trzeci w Europie i szósty na świecie. Kto go dogoni?